Już lecimy.
Jesteś marudą.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy się z Państwem w tym przepięknym zimowym dniu.
Zimnym,
Bardzo schorowanym lekko, ale tak, jedziemy po, po, po internet, jedziemy, kochani.
zakatarzonym.
Dysk zamówiliśmy do rejestratora, do tego, który e, ofiarował nam Lucjan. Pozdrawiamy. E, no i co, jak już będzie internet, wszystko będzie zamontowane, no to będziemy się powoli brać za montaż monitoringu. A tymczasem ruszamy, tak, Panie Sylwio?
Tak, panie Adrianie.
No, może jeszcze gdzieś tam sobie wstąpimy do sklepu.
Może y, kupimy farbę,
Może, może.
bo skoro mają ją tak przysyłać, to
Nie no, już trzeci raz chyba nie będziemy tak zamawiać.
nie, już nie zamawiamy w ten sposób, bo przyjdzie wiosna, a tu będzie o, znowu.
Chociaż dobra była farba cieczna. Kolejna strzelona.
Tak. <laughs> Także nie, kupimy normalnie ze sklepu
No.
i o.
No. No i dobra.
A potem pędzimy do Tośki.
Widzimy się już chyba u Tosi, tak?
Tak, widzimy się u Tośki.
No to widzimy się u Tosi.
Buziolce.
Buziaki. No i witamy się już na siedlisku. Witamy się, czy się nie witamy?
Witamy się.
Tosia dostała legowisko e, po moim innym koteczku, który nie do końca jest zadowolony. Więc, więc, więc Tośki dostały. Tośki dostały papusiu od Lucjana i sobie wcinają w końcu.
Tosia w sumie będzie miała tyle legowisk, że szok, ponieważ już jedzie do niej yy, kolejne.
Tak, bo jeszcze i... Tak. Kolejne, bo te, te nie było planowane, no ale jak dostaliśmy, no to no to jest.
To będzie miała do wyboru, do koloru.
Dokładnie tak. Tak, Tośki? Tośki! Kochane kocury.
Tak.
No dobra, bierzemy się za robotę.
Może powiedzmy, że już mamy zawartą... No poczekaj!
No, no ja już zacząłem. Kupiliśmy e, po sześć złotych za litr wychodziła e, w Obi. No, no, dawaj.
Już mogę?
Tak, wy, wygadaj się.
Zawarliśmy już umowę.
Tylko ze szczegółami powiedz, jaka prędkość.
Yy, yy, zawarliśmy umowę. <laughs>
<laughs> Zawarliśmy umowę, nie? Jakiś tam cyrograf.
Tak, podpisaliśmy cyrograf, jeżeli chodzi o internet. No nie będzie to pięć G, ponieważ tutaj w Kaleniu jeszcze nie ma zasięgu.
Tak.
Przewidują w przeciągu być może dwóch lat, ale na chwilę obecną nie ma.
Tak, to co? To ona ci tak powiedziała, żebyś po podpisaniu, po skończeniu umowy poszła do niej i znowu podpisała kolejną umowę.
Ale wtedy będę widziała, czy jest, czy nie ma. Na chwilę obecną nie ma, także nie mamy pięć G, mamy y, jaką prędkość, Adrianie?
Aha, ta na pewno. No.
Adrianie?
Dobra, no zobaczymy, bo mm, megabitów.
trzysta megabajtów, tak?
No zobaczymy, zobaczymy, bo to przynajmniej ma być tyle, ale <laughs> zobaczymy, jak to będzie.
Megabitów.
Ogólnie będziemy płacić sto trzydzieści złotych za miesiąc, także myślę, że jak na internet o tej prędkości na, na wiosce, to myślę, że to jest dobra.
Przyjedzie pan monter, który na zewnątrz zamontuje.
Tak, router zewnętrzny, modem zewnętrzny i mamy nadzieję, że to, to będzie ok. To jest jedyna firma, jedyna No, jedna firma, która miała coś zewnętrznego, <laughs> jakąś zewnętrzną antenę, która realnie ma, ma łapać ten sygnał lepszy. Zobaczymy. No pokazała, pokazała babeczka te, te mapy zasięgu. A czy tak będzie <laughs> realnie, to, to różnie bywa, zobaczymy.
No trzysta megabitu, bitów ma być na spokojnie, także zobaczymy.
To już byłoby super, to już byłoby świetne. I, i do kamer, i do, do live'ów, do, do nagrywań, do wrzucania filmów. Byłoby w porządku.
Wiecie co, my się tak zastanawiamy, czy ta Tosia to jest w ciąży, czy nie jest w ciąży, ponieważ
No, ona chyba nas okłamała, nie? Bo wczoraj żeśmy rozmawiali, że tak no lżejsza jest.
wcale nie tak, nie ma tego brzucha.
Ale zobaczymy, zobaczymy.
Są dni, że ma, są dni, że nie ma. Także zastanawiam się, czy to nie jest po prostu tak, że Tosia się obeżre i chodzi z takim brzuchem, o, będą małe kotki, a potem...
To jest oszust. <laughs> Dajcie, dajcie więcej jeść i rozpalcie mi w kozie, nie? Zobacz, zobacz.
A wczoraj zrobiła taką wielką, wielką, wielką kupę i Tosia była szczupła. O. Także... <laughs>
<laughs> Razem ze mną. To jest głupota mała. Kocia nasza głupotka. Chyba jej się kojo podoba. O, nawet mruczy, więc. Tylko czemu je gryzie? Czemu ty to gryziesz, to?
Ponieważ ona wszystko gryzie. Tu też widzę już legowisko wygryzione.
Głupota. No dobra, bierzemy się za robotę.
Świrek mały.
Nie będziemy nagrywać coś.
Poczekaj, jeszcze pokaż, co ja zrobiłam wczoraj.
Sylwia nic nie zrobiła wczoraj. Boże. Mówiłem, żeby się jej położyła na płaskim. Eee, topiła siatkę, byle jak. Tak, wiecie, dwa na dziesięć.
Moment jeszcze.
Nic ciekawego, jak widzicie, ledwo się trzyma.
Pokaż mi.
Jeszcze oblepiła wszystkie te lampki. No, a, no nic nie ma ciekawego do powiedzenia.
Ja jeszcze chciałabym...
<laughs> No.
Chciałam jeszcze wrócić do poprzedniego filmiku, który...
Tosia jest ciekawsza.
Patrz, no, no, wredoto.
<laughs> No.
Już mogę?
Możesz.
Więc chciałam jeszcze wrócić do... No.
<laughs> Przepraszam, ale ta łapa wystająca. O! Ale mnie dziobnęła, suka mała. No, mów, mów. Poprzedniego filmu.
Tak, który nagrywał sam Adrian. I było tak. No więc sufit oskrobany.
No. No, oskrobany i na tym kończymy.
Hello!
E, dobra, Sylwia go oskrobała ostatnio.
Hello! No. I co Sylwia jeszcze zrobiła?
No. No, byle jak ob- obkleiła te pęknięcia, osiatkowała. Zobaczymy, zobaczymy. Ocenimy za jakiś czas, a tymczasem wracamy do Tosi.
Jaki ty jesteś...
<laughs> Siema.
Siema.
Głupota. Nie no, chyba jej się kojo spodobało.
Siema, świrze.
Dobra, bierzemy się, bo gadamy głupoty.
Au, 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 au.
Idziemy działać. Prace trwają. Ja z kijaszkiem.
Trwają?
Sylwia teraz z wałeczkiem. No i tak to wygląda. Powoli się zabiela.
Znika chorobliwa zieleń.
No dokładnie. Jak na razie na jedną warstewkę i to też jak widać tak po macoszemu trochę.
Ale już ta jedna warstewka daje tak dużo, że ho, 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 ho.
Tak, robi robotę.
Pokaż tam przy zlewy ten cały syf.
Kojarzycie tutaj te czarne miejsce? Kurde, dobrze przykrywa ta farba. Tutaj przecież tynk był, nie? Jeszcze mokry i kurczę, ładnie przykryło.
No zobaczymy. Ogólnie to test tej farby, czyli jedynki, jedenaście litrów za sześćdziesiąt tam parę złotych. Będzie, no testujemy my i też zapraszamy. Dobra, bierzemy się dalej do roboty. Jako aktualizacja prac chciałem pokazać, ale działamy dalej.
Pokaszlenia jeszcze.
No i śmierdzący już się grzeje przy kozie od kilku godzin i o. I nie ma kota. Był kot, nie ma kota. Ci, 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 ci. O, łaskawie, tak.
Ale o co chodzi? <laughs> No dobra, to śpię dalej.
A, to blisko.
<laughs>
Siemaneczko, mordeczki.
Siemaneczko, siemaneczko, robaczki kochane.
No, ta.
Powiem Wam, że prawie nie widać zielonego, prześwituje już tylko miejscami tam, gdzie przegapiliśmy.
Dokładnie tak. Tak to się przedstawia.
To jest dopiero jedna warstwa, będzie druga. Także teraz są jeszcze prześwity wszystkiego. Ojej, ojej.
I Tośka pragnie miłości. Jak zawsze.
Tosia!
Nie, no dobrze to kryje, naprawdę. Całkiem dobra farba.
Farba świetna, naprawdę.
No.
Fajnie się maluje, jest gęsta. Nie marze się.
Tak. Jest okej, naprawdę dobrze idzie, no.
Jest okej, jest okej, jest okej.
Cały dzień pójdzie pewnie na to i pewnie jeszcze jutro domalujemy drugą warstwę. Ehm, no ale no co? Idzie, pomalutku idzie.
Tak, troszeczkę przeschnie, pójdzie druga warstwa i powinno być git. Nawet te rury, słuchajcie, już nie są zielone.
Tak. Nie, no będzie rewelacja. Dobra.
Jest o wiele przyjemniej przede wszystkim. To nie jest ta chorobliwa zieleń, gdzie można było, ktoś fajnie nawet użył określenia, że jak w psychiatryku, nie?
Tak. Naprawdę, no. Trochę kurwa.
No, jak w psychiatryku, dosłownie.
<laughs> No.
I dlatego Adrianowi odbijało, bo to było jak w psychiatryku.
A, aha, aha, aha. Dobra. I tym, na tym, tym akcentem kończymy, tak? <laughs> Nie, dobra. Idziemy działać dalej. Ojeju, jak tu biało, jak tu biało, jak tu biało. Naprawdę, wiesz co, teraz on złapał złą ostrość, bo patrzy na światło i jest tutaj mega biała, jak w prosektorium. Tylko te, ta czerwone kolejne ściany się odbijają.
Mm.
W rzeczywistości
No to, to w końcu jak w psychiatryku, czy jak w prosektorium?
było w psychiatryku, teraz jest prosektorium. W rzeczywistości nie jest wcale aż tak biało, jak pokazuje telefon.
Nie, przebija jeszcze.
Yy, tak, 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 ale skończyła się farba. Yy, ale poleciliśmy ze względu na to, że wiedzieliśmy, że się skończy, to poleciliśmy w pokój obok. I przy, tak, i przy okazji jeszcze zobaczyliśmy sobie coś, yy, coś dziwnego, ale to zaraz.
Czyń honory. Au.
Jak to wygląda? Jest lekko zabielone, jak widać mocno się prze, prześwituje, jakoś tak ten kolor chyba był ciemniejszy.
Nie, po prostu tam już zaczyna schnąć farba i robi się bielsza, a tu jest świeżutka, jest mokra i dlatego jest jeszcze taka przebijająca.
Może, faktycznie. Faktycznie, faktycznie masz rację, bo ona jak, jak wyschła, to zawsze była bielsza. Ale zauważyliśmy, że, że ta ściana i ta po drugiej stronie, one w ogóle nie są połączone, nie jest na mijankę, tylko tak po prostu stoją sobie obok siebie. I będziemy pewnie kotwiczyć to znowu, tak jak na siłowni robiliśmy, czyli pręty zbrojeniowe i będziemy tam wstrzykiwać zaprawę. Zobaczcie, to jest dokładnie to samo.
Ona jest sobie tutaj obok, bo my ją kiedyś żeśmy tam y, tłukli, bo chcieliśmy sprawdzić, czy na ile to się tam trzyma. No i ta zaprawa się dobrze trzyma, bo to jest w miarę świeża ścianka, jak widać, bo jest zupełnie inna zaprawa, nie jest ta piaskowa, już normalna, cementowa. Ale te ściany są obok siebie, może tej, tej ściany po prostu nie było, może to był wielki pokój i dlatego.
No ale nawet jak jest dostawiana, to chyba jest łączona ze ścianą, której
Tak, no jakąś pręty, kotwa chemiczna i tak dalej.
na zaprawę chociażby.
O, powiem wam, że ten dom to jest pełna niespodzianka. Mam nadzieję, że...
Tak, najgorsze są te zacieki, które wychodzą na suficie zarówno tutaj, jak i w kuchni.
A, no. I to jest pomalowane, nie? I on po chwili wyszedł po prostu, tak jakby... Mimo że to jest suche, to, to było suche, jest suche, tam na górze nic się nie leje, nic nie jest wilgotne.
Tak, ale nie kryje tego farba i w kuchni jest to samo.
Tak. Ale naprawdę jak to jest bielutko względem tego, co było. I to już żeśmy próbowali maznąć na dwa razy, znaczy grubiej tą, yy, mimo że jeszcze była mokra, to jeszcze trochę daliśmy farby i dalej widać zacieki. Zobaczymy, jak no będzie.
Tak, i to widać, że też leciało po ścianie, nie?
Tak, a tu zobaczcie, zaprawa, która była pięknie przykryte, bez najmniejszego problemu zakrył. Zobaczcie, no to zielone, co było, też ładnie przykrył, a zacieku nie jest w stanie z jakichś względów. No ciekawe, no czekaj, z tej perspektywy złapię, jak to w ogóle wygląda. Tak myślę, że pobieliło, pobieliło. Zupełnie inaczej to wygląda i to, pamiętajcie, to jest dla naszej, głównie dla naszej psychiki. Będziemy na to prawdopodobnie kleić wszystko to płyty G K. Także z waszego punktu widzenia to, to co zrobiliśmy dzisiaj, jest bez sensu, ale
Nie jest bez sensu, ponieważ ta zieleń naprawdę już doprowadzała do szału.
tak, ale to nie jest bez tak.
Tu się wchodziło i było depresyjnie, ciemno.
Poza tym yy, będziemy tutaj tworzyć jakąś zabudowę na te rury, więc wyobraźcie sobie, że za tą zabudową na pewno jakaś kratka będzie z dostępem. No, widzielibyśmy tą zieleń, nie? No przecież to... Już. Wiesz, że mikrofon zasłaniasz, znowu będą trzaski na sto procent.
Nie zasłaniam, mikrofon jest tu. Tu, cicia nie, za...
Tyle razy już to przerabiam.
cicia nie zasłania, nie zasłania, patrz.
Ta dupę, zobacz, ona ma tyłek przy mikrofonie, a później będziesz sobie go przykładała do...
Nie, no to co?
<laughs> Dobra. No dobra, na ten czas, na, na dziś, poczekaj, może zrobię cięcie i przełączymy się na inną kamerkę. No i dobra, no co na ten moment kończymy. Tak, pani Sylwio? Tak, Tosiu? O, Toś kisiek, tutulo.
Tak, kończymy, ponieważ jutro czeka nas druga warstwa.
Tak. Koń, o, idzie kiciuś. E, druga warstwa, więc Sylwia,
I jutro być może jak sprzątniemy ten bajzel w spokoju, to uda nam się jeszcze pokoik
czyli ten, tak, dlatego weźmiemy sobie dwa choboczki jeszcze i tak, żeby to ładnie wszystko było bielutkie, bo zupełnie inaczej będzie się tutaj przychodziło, pracowało.
ogarnąć.
i działało. Tak?
Tak.
Także tymczasem na ten moment bardzo Wam dziękujemy. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję Wam za dobre rady, komentarze, za wsparcie, za to, że po prostu jesteście w gruncie rzeczy.
Tak, dziękujemy bardzo.
Miłego weekendu Wam życzymy, miłego wieczoru.
Miłego wieczoru, weekendu nie, znaczy weekendu.
No, zobaczymy, bo jeszcze nie wiadomo, czy, czy jutro wpadnie w film, bo to też różnie bywa u nas. Czasami różne dziwne rzeczy się dzieją.
Dobrze, to na wszelki wypadek też miłego weekendu.
No. No i po co było tyle krzyku. Także tyle od nas. Dziękuję, że jesteście jeszcze raz. Trzymajcie się ciepło. No i cześć.